Witam Was serdecznie w nowym odcinku Super Tenisa, w którym podyskutujemy sobie o, no niestety, porażce naszych tenisistek w półfinale Billie Jean Cup z Włochami 1-2. Ten wynik 1-2 mocno nas męczy w ostatnim czasie i w piłce nożnej, i w tenisie. Przemek Ofiara, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja byłem wczoraj na meczu piłkarzy 1-2. Ty oglądałeś, pracowałeś mocno przy meczu tenisistek też 1-2. Natomiast mam takie wrażenie, że jeżeli chodzi o piłkarzy, to długo nas to będzie bolało i ciężko będzie wrócić na ten szczyt, a tenisistki jeszcze dadzą nam dużo radości. Nie ma co tak rozpaczać, myślę.
No dzień dobry wszystkim. No na pewno bardzo boli ta porażka, zwłaszcza jak pamiętając, w jakich okolicznościach nasze tenisistki przegrały, bo rzeczywiście naprawdę to mogłoby się zupełnie inaczej potoczyć. Ale no tak czy inaczej, no rzeczywiście porażka jest bardzo bolesna, ale no to, co tenisistki zgodnie podkreślały, no rzeczywiście jest to też taki cały występ, jako cały turniej, też taki turniej, z którego dużo można wyciągnąć pozytywnego. No w ogóle samo to, że Iga Świątek przyleciała, wsparła reprezentację Polski, <laughs> naprawdę aż miło było patrzeć, jaką jej to ogromną frajdę sprawia. Już dawno nie widziałem takiej uśmiechniętej, takiej niesamowicie pełnej takiej pozytywnej energii Igi, że jakoś w tym zespole ta taka atmosfera, ten team spirit, w ogóle to takie no, możliwość zobaczenia się z Mają Chwalińską i tam z innymi dziewczynami, no widać było, że to było taki dla niej niesamowitym, takim fajnym kopem po tych ostatnich miesiącach, które podejrzewam, że co nawet sama Iga, no były przykre u niej, rzeczywiście tam się chyba coś działo niedobrego po tym US Open, o czym tam Iga nie chciała dużo mówić, no bo to jednak prywatne sprawy, ale naprawdę ja taki aż sam byłem taki szczęśliwy, patrząc ile szczęścia jej dają te występy w reprezentacji Polski. No szkoda, że tak się skończyło, jak się skończyło, ale tak czy inaczej myślę, że jak tak trochę odreagujemy tą porażkę przykrą, to myślę, że będziemy chyba i tak pozytywnie wspominać ten cały turniej.
Cały turniej tak, ale o tym samym meczu z Włochami, bo no to był horror, thriller i jeszcze inaczej, roller coaster, można by to różnie nazywać. Szkoda porażki Magdy Linette, która bardzo łatwo ten mecz w zasadzie oddała Luci Bronzetti, no ale jeszcze bardziej szkoda tego debla, bo to było na wyciągnięcie ręki, żeby wygrać.
Znaczy ja powiem tak, że to nie jest tak, że ja jakoś miał pretensje do dziewczyn, bo one no, dały z siebie ile akurat tego dnia mogły, natomiast no, ewidentnie jakby w tym już półfinałowym meczu no, zabrakło trochę wsparcia, za dużo było jednak na barkach Igi, która no, ciągnęła ten zespół. No, Magda Linette z Hiszpanią zagra wspaniale, to było naprawdę niesamowite to, co ona zrobiła w tym niesamowitym prawie 4-godzinnym meczu z Sarą Sorribes Tormo.
Ale wczoraj, no nie ma co ukrywać, zawiodła, bardzo zawiodła. Ja się nie spodziewałem tak słabego meczu Magdy. No z Lucią Bronzetti, która no zagra dobry mecz, ale to jest taka zawodniczka, że naprawdę, no, gdy Magda zagrała na takie swoje nawet 70-80%, to myślę, że spokojnie by ten mecz wygrała. Zagrała no słabo, mnóstwo błędów, zero w ogóle jakiegoś takiego rytmu gry. Taki strasznie taki chaotyczny, szarpany mecz bez jakiejś takiej pewności siebie. I powiem tak, że mecz debla, no możemy sobie żałować, że to się tak potoczyło rzeczywiście no, w takich no, bardzo przykrych okolicznościach, o czym zaraz powiem. No ale no, pamiętajmy o tym, że w meczu debla rywalkami naszymi były mistrzynie olimpijskie, no, absolutnie jedna z najlepszych par na świecie. Natomiast w tym meczu Magdy Linette z Lucią Bronzetti to moim zdaniem to był kluczowy moment tej rywalizacji. I tak, no Iga, która też nie widać było, że nie jest w optymalnej formie. To nie było tak, że Iga tutaj przyjechała i od razu była, no widać było, że to jednak nie była ta forma z pierwszej połowy roku, że no, po tej długiej przerwie i ten takie zmęczenie kumulujące się w trakcie tego sezonu, no Iga miała oczywiście ostatnio długą przerwę, no ale nie odbudowała tej formy i ta długa przerwa, o czym zresztą Iga mówiła, mocno ją wybiła z rytmu. Natomiast no, co godne podkreślenia w tych meczach singla zwłaszcza, mimo że była taka pod formą, to zagrano takie trzy mecze z naprawdę bardzo wymagającymi rywalkami, które się niesamowicie Idze postawiły, bo tak samo było i w przypadku Pauli Badosy, i w przypadku Lindy Noskowej, która znowu pokazała, że ona po prostu nie pęka przed Igą, wychodzi mimo tego bardzo młodego wieku, po prostu wie, jak grać z Igą, jak sobie dać szansę na zwycięstwo i znowu była blisko pokonania Igi. I tak samo było teraz z Jasmine Paolini, że Iga no, męczyła się długo ze swoim tenisem, ale tym serduchem, tym takim niesamowitym tym mentalem i pewnie też tą taką no, poczuciem odpowiedzialności, że jestem liderką i nie mogę zawieść. I naprawdę z tej roli liderki wywiązała się wspaniale. Natomiast no, troszkę jednak w tym meczu zabrakło wsparcia. Właśnie po pierwsze Magdy Linette, no nie ma się, no dała się tyle, co mogła tego dnia, ale no zagra dużo słabiej niż na pewno ją na to stać i dla mnie to było ogromne rozczarowanie. I to był naprawdę kluczowy moment tego całego starcia z Włoszkami. No i potem ten debel, no, pierwszy set, trzy zmarnowane piłki setowe, potem prowadzenie 5-1, no musi boleć taka porażka, no ale też no, pamiętajmy z kim właśnie to, co mówiłem, dziewczyny grały. No tak. Włoszki to jest naprawdę kapitalny duet, mistrzyni olimpijskie z Paryża i w tych kluczowych momentach, no jak one włączały to takie turbo, no te niesamowite woleje Errani, która była po prostu jak ściana, niesamowity występ tej doświadczonej Włoszki. I no bardzo boli rzeczywiście ta porażka, no ale z drugiej strony, tak jak mówię, no to jest taki mecz, który no myślę, że Że Iga z chęcią, jeżeli będzie tylko możliwość, jeżeli ten terminarz nie będzie tak jak w poprzednich latach, taki wykluczający w ogóle możliwość połączenia tych występów w cyklu WTA z tym turniejem, to myślę, że no Iga sama mówiła, że ona się nie spodziewała, że ten turniej jest tak fajny. I oby jakby te takie pozytywne doświadczenie w przyszłych latach jakby było takim bodźcem, żeby znów przyjechać i wesprzeć tą reprezentację Polski, gdzie tak jak mówię, naprawdę Iga strasznie fajnie było oglądać i jaką to taką radochę i frajdę sprawia.
Ale tak jak rozmawialiśmy jeszcze przed programem, Iga powiedziała, nigdy nie pamiętam, żebym była aż tak wyczerpana.
No taka jest prawda. Iga zawsze słynęła z przygotowania fizycznego i to nawet bardzo ciekawa wypowiedź w hiszpańskich mediach Pauli Badosy, że po tym meczu właśnie z Igą Paula podkreślała, że to, co było kluczowe w tej porażce właśnie Hiszpanki z naszą Igą, to było to niesamowite przygotowanie fizyczne, że Iga ją po prostu zamęczyła, że Iga jest znana z tego, że jak ona wrzuci tą swoją taką niesamowitą intensywność, to sztuką jest nadążyć za nią.
Zajechała, tak.
I Paula był taki moment, że ona docisnęła pedał gazu w drugim secie, no tak podkręciła tempo, że Iga była w opałach, ale po prostu Hiszpanka nie była w stanie tego tempa wytrzymać z tak dobrze przygotowaną Igą. No i tak, no teraz właśnie w meczu z Włoszkami, no Iga znowu po ciężkim trzysetowym boju z Jaśminą od razu musiała grać tego debla i to nie było tak, że jakoś Iga tam kondycyjnie miała problemy. Natomiast no tak jak mówię, no, to nie jest tak, to nie jest tak, że ja mam jakiś żal do Kasi Kawy i do Magdy Linette, bo no, jestem przekonany, że one dały po prostu tyle, ile akurat tego dnia mogły się dać, no ale z tak klasowym zespołem jak Włoszki to no, okazało się po prostu za mało, że no, samą Igą nie da się takich ciężkich i wyrównanych meczów wygrać.
Mięśnie, ciało się męczy, wszystko tak. Jakie dalsze plany Igi na koniec tego roku? Pewnie trochę odpoczynku, będzie trochę treningu.
No przede wszystkim teraz no już Iga mówiła, że ma już tam zaklepany urlop, więc na pewno teraz pewnie w jakieś tropiki poleci.
Lubi ciepłe kraje, lubi się wygrzać.
No ostatnio była na Malediwach, zobaczymy jaki kierunek.
Tak, nie wygrzeje się.
Oczywiście Iga nie zdradza gdzie, no bo żeby tam jakieś paparazzi się nie zakręciły <laughs> być może, no ale na pewno będzie jakiś egzotyczny kierunek, żeby się wygrzać, odpocząć w jakimś fajnym, fajnym miejscu. No a potem przygotowania już z Wimem Fissettem w Warszawie. To podkreślali, że nie planują jakichś tam wyjazdy w jakieś tam bardziej egzotyczne miejsca, że przygotowania w Warszawie, spokojna praca, już takie wdrażanie tych kolejnych elementów. Zresztą belgijski szkoleniowiec fajnie tak w rozmowie ze Sky Sports, to był taki naprawdę ciekawy wywiad tam z Timem Hermanem, jeżeli dobrze pamiętam. Fajnie jakby punktował dokładnie, co będzie się starał poprawić w grze Igi, czyli serwis. To żadne zaskoczenie, myślę, że dla fanów Igi, którzy oglądają.
Tak, szwankuje ten serwis.
Forehand oczywiście.
No i oczywiście poprawa gry na szybkich nawierzchniach, bo to wszyscy wiemy, że Iga mączkę i ten wolniejszy hard to ma ogarnięty, tam dominuje, ale kiedy robi się szybciej, to już pojawiają się problemy i właśnie Wim Fissette ciekawie mówi, jak będzie próbował to naprawić, że będzie się starał, żeby Iga nie grała tak siłowo, tylko będzie się starał tak przekonać Igę, żeby się trochę wycofała, żeby do tych uderzeń z forehandu dodawała więcej rotacji, mniej siły, żeby po prostu tak wróciła do swoich takich no korzeni.
Bez kłopotu.
Bo ostatnio rzeczywiście ten tenis Igi na tych szybkich nawierzchniach był taki zbyt jednostajny, zbyt siłowy, jak grała z tymi takimi strzelbami, czyli zawodniczkami uderzającymi bardzo mocno, to po prostu starała się dostosować do ich stylu gry, zamiast jakby tak no odpowiedzieć tym, co jest u niej najlepsze, czyli ta taka niesamowita rotacja, która wiadomo na różnych nawierzchniach różnie działa, no ale jednak Wim Fissette właśnie mówi, że będzie się starał, żeby Iga wróciła tak trochę do tych takich swoich korzeni, żeby grać mniej siłowo, a bardziej właśnie tak różnorodnie i z większą rotacją i no przede wszystkim mniej tak no kolokwialnie mówiąc na pałę, co często się jakby no nie funkcjonowało, że ten forehand no fatalnie jakby funkcjonował w tych takich no bardzo, bardzo szybko toczonych meczach.
Czyli teraz kiedy zobaczymy Igę na korcie?
No przed świętami będzie pokazowy turniej w Abu Zabi. Tam Iga zagra w tych takich pokazowych rozgrywkach, które są taką no, okazją i żeby potrenować, żeby się jakby tak trochę przetrzeć w starciach z mocnymi rywalkami, bo tam naprawdę no, gwiazd tam się zjedzie mnóstwo, naprawdę obsada bardzo mocna. No a potem już tuż przed Nowym Rokiem, już pod koniec grudnia United Cup, czyli znowu Iga zagra w reprezentacji Polski, ale już w takim innym formacie.
No, to jest to, co tygrysy lubią najbardziej.
Tak, razem z tym panem, czyli z Hubim Hurkaczem.
Iga w kadrze.
No i wielką niewiadomą jest oczywiście to, co wniesie do tego nowego sezonu Hubi Hurkacz, który no, ta końcówka rzeczywiście, no, to cośmy już dyskutowali o tym, no, była mocno niepokojąca. Za czym jak się Hubi odbuduje przed nowym sezonem, oby już z nowym trenerem zobaczymy.
Wspaniale o tenisie opowiadał wam dzisiaj Michał Chojecki. Jak zwykle dzięki, Michał.
Dzięki.
Dziękuję również wam. To był kolejny odcinek Super Tenisa. Niestety po porażce Polek w półfinale Billie Jean Cup z Włoszkami, ale głowy do góry. Będzie jeszcze pięknie, będzie jeszcze świetnie w naszym tenisie. Myślę, że Iga Świątek o to zadba. Przemek Ofiara, dziękuję wam bardzo za dzisiaj. Subskrybujcie nasz kanał Super Express Sport na YouTubie. Łapki w górę, zaznaczajcie dzwoneczek, bądźcie z nami, bądźcie Super Express Sport. Do zobaczenia, dobrego dnia, cześć.